Siedzi. Ryba na wędkę z Lego. To fajnie walczy. Patrzcie. Siedzi płotka. Jaka ładna. Wzdręga. Patrzcie. Jaka piękna. Ryba na wędkę z Lego. Stało. Zobaczcie, jaka ładna. Piękna, zdrowiutka. Musimy ją wypuścić. Udało się złapać na wędkę z Lego. Amura. Rozumiecie? Małego amurka. Ja nie chcę go męczyć, więc puszczam, ale rozumiecie, na wędkę z Lego malutkiego amureczka. Siedzi. Patrzcie, kolejna. Ha. Tym razem też piękna wzdręga. <laughs> Taka ładna wzdręgusia. Teraz ją szybko wypuścimy. Tak ją po prostu rzucę. Ech, leci do wody. O, więc jeszcze łowimy dalej.
Razem pusto. No znowu nic.